Proszę bardzo, czyli można powiedzieć, znalazłem oszty w mordę. Dobrze. Eee, chyba to był faktycznie fatalny plan. To był faktycznie fatalny plan.
Kyle Crane dowiaduje się od Spike'a, że pomimo aktywowania pułapek misja Breckena, przywódcy wieży, zakończyła się fiaskiem i zwołuje zwiadowców na zebranie. Informuje G R E o spotkaniu ze przywódcą wieży w celu ustalenia jego tożsamości. Jade nalega Breckena do pozostania w wieży, a Kyle postanawia samotnie wyruszyć w celu zdobycia zrzutu. Po chwili Lena prosi go o dostarczenie lekarstw dla Breckena od Gaziego. Następnie interweniuje do pokoju dwieście dwa, w którym ktoś potrzebuje pomocy. Tam spotyka Bahira, który zasłabł po zażyciu fałszywej antyzyny. Potem spotyka Dawuda, który prosi go o dostarczenie pistoletu, żeby mógł spokojnie wydostać się ze swoim synem z wieży. Odnajduje Yusufa, który handluje fałszywą antyzyną i dowiaduje się od niego, że producenci tego badziewia przebywają w aptece. Tam dochodzi do bijatyki, w którym Kyle odnosi zwycięstwo. Później oczyszcza kolejną bezpieczną strefę i wyrusza do Gaziego po leki dla Breckena.
Widzę, że gdzieś mieści się jakby pod spodem, a jestem akurat na autostradzie. Ale dobra, Jezus Maria, zepnij się na to i czy będzie jakby spokojnie zejście? Okej. Do worki i doskonale. Dobra, akurat uzyskałem punkt zwinności. Co to mogło zrobić? Ślizg podczas sprintu albo też rzut judo. Oczywiście, że ślizg. I od razu to wykonać i po problemie. Dobra, to trzeba od razu znaleźć mieszkanie Gaziego.
Gazi? Jest tam kto?
O, chyba nie tutaj, ale, ale lepiej to otwórzmy. Zobaczmy, czy tutaj kogoś znajdę i... Raczej mało możliwe. O, w koszyku coś niby znajdę. Okej, już jednak nic nie ma. Ale w lodówce może coś znajdę i mamy... Hałwa? O, rozregulowałem sobie życie. No nieźle. Dobra, zobaczymy, co tam jeszcze znajdę. Mm, widzę, że na razie nic tu nie ma. O, jest skrzynka. Mamy gwoździe i kawa. A właśnie, jeśli chodzi o plany, mogę tu niby coś otworzyć? A, nie mogę, mogę tylko jakby sznurek, a tu za... Co to w ogóle jakieś takiego? O, tu jeszcze mogę wytworzyć właśnie wytrychy, petardy i apteczkę. Szybko to otworzę apteczkę do, do, dodatkowo i gotowe. To mogę jeszcze wytworzyć kolejne wytrychy, ale na razie tego nie potrzebuję. Dobra, to jeszcze tutaj otwierajmy. I widzę, że... Tu chemik był, co nie? No, by było na to, że nic tu nie ma. Dobra, no to otwieramy i... To było jakby stamtąd zamknięte. Okej, rozumiem. Dobra, to szybko tutaj otwieramy i kabel zasilający może się do czegoś przydać. Dobra, teraz ostrożnie, powoli. I teraz tutaj sprawdźmy.
Gazi, jesteś tam?
A raczej niestety nie mam możliwości, żeby coś tu było. Chyba że mogłem go innym sposobem wejść, raczej nie. Czyli zgaduję, że tylko tutaj może być to mieszkanie.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony. Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy, czy jesteś z wypożyczalni filmów?
E, nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran i trochę jak plan, i, i klan, i, i taki inny pan, i, i...
<laughs> Dobre.
Mogę wejść?
Nie, nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z, z wypożyczalni filmów?
Czemu ciągle o to pytasz?
Miałeś przynieść film o, o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i, i o tym, jaki ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, je, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu. Tak y, mówią ludzie w aptece.
Czyli ma po prostu dać jakby, jakby film z wypożyczalni wideo oraz czekoladę? No dobra, miejmy nadzieję, że jakoś to wypali. A zaraz, gdzie to jest? No trochę daleko, ale szybko się z tym uporam. Teraz mogę jakby tunelem tam pójść? Sądząc po tym, co ja widzę, to raczej na mapie wskazuje... Nie wiadomo, czy wskazuje jakby jest... We... O, czekaj, jednak jest. Proszę bardzo, czyli można powiedzieć, znalazłem... O, ty w mordę. Dobrze. Eee, chyba to był faktycznie fatalny plan. To był faktycznie fatalny plan. O! Przynajmniej sobie to przeszukam. No kurde no. Eee, wydawało mi się, że po drugiej stronie będzie wejście. Okej, po problemie. I widzę, że od razu mogę odblokować kolejną strefę. No, widzę, że ktoś to... O, co to jest? Nie ma pojęcia, co to jakby znacznik z dolarem, ale to będzie jakiś tymczasowy sklep. O może... O Jezus Maria. To może go za to zajrzę.
Nie ma złego momentu na dobry interes.
Właśnie to słyszę. Yy, dzień dobry. Co tam mamy? O, to jakby tymczasowy. Ja mam jakby klucz francuski. O, to mogę jeszcze tu co wykupić. A właśnie, ile ja mam? Tego ja sobie sporo. Mo o, zaraz, to widzę na cztery naprawy i na jakieś trzy ulepszenia. Czy na razie mogłem się z tym wstrzymać? O, może jeszcze to, to otworzę. Tak mogę włączyć radio, ale... Wiecie co, może akurat mam sporo, to mógł wykupić. Dajmy zwykłą rurę.
Tak, wszystko jest na sprzedaż.
Usu! Co? Właśnie. Tylko mam nadzieję, że nie zauważyłeś ze względu na to, że cię tak pocio pociachałem. Dobra, to mogłem dać tak, w zwykłą rurę rozmontować, bo już nie będzie mi potrzebne i od razu dam zwykłą rurę.
Zobaczymy, co do tego, zobaczymy, jak się ono sprawdzi. Wiem, wiem, że tutaj mamy niezwykle truposzy. Hmm. Widzę, że masz sporo energii, co nie? O Jezus Maria. Okej, dawaj. O Jezus Maria, szybko wspinaj się, wspinaj się i szybko tędy. Okej, po problemie. Da się umie wspinać. Okej, załatwioni. No i został ogłuszony. Przepięknie. O, był jeszcze kolejny. Cholera no. Okej, poszło. I cyk. Coś tam pomogło, co nie? Coś tam idzie, coś tam idzie. Czekaj, jeszcze go przyczyszczę i cyk. Genialne. No dobra, za co ma niby tutaj zrobić? Że tutaj jakieś znaczniki... Yy... A, dobra. Już rozumiem. Dobra, pora odblokować tą strefę. Czy jeden? Spokojnie, chłopie, zaś ci tym pomogę. O, czekaj. No, poszło. Genialne. Akurat, bo to bariera przeciw, przeciwczołgowa idealnie się sprawdza. Chociaż jest z drewna. A dobra, poszło to poszło. Okej, co tu mamy? Żywiołowe gwiazdki do rzucania. O, tu, no tak, dopiero teraz mogę tworzyć. I tutaj początkowy handlarz obniża ceny. Nie, to biorę. To biorę, oczywiście. To znaczy, że mogę wytworzyć cesarzowy. Właśnie chcę wytworzyć. O, potrzebne jakby. Ty mogę koktajl to flary zapalające, wybuchowe, zamrażające. O, ty w mordę. Ja pierdolę, ile tego jest. I mogę sobie tego stworzyć. Okej, zaraz, co mogę tutaj jakby stworzyć? Gwiazd, strzały strażnika. To mogę cały z więźnia. Do tej zwyczajnej rury. O kurde, ile będzie miał, kurde, bo obrażeń, ja pierdolę. Zaraz to zobaczycie. Cóż tutaj mogę, zwykły beł do podmuchu wiatru to nie. Yy, mega strzały też. Ty, przy skrócie tylko to po prostu do tych strzałów, co nie? Bo jeśli chodzi o całość więźnia, to trwałość i poręczność trochę się zwiększyło, ale ja pierdolę obrażenia. Ja będę po prostu wszystkich nokautował, co nie? O kurde, nie to co chciałem. Dobra, czyli, no, czyli tak, najpierw kurujmy się, tylko chcę właśnie wypróbować ten całus więźnia. Gdzie to jest? To chyba... Czekaj, czekaj, muszę to sprawdzić. A, kurde, nie mam, nie mam wyekwipowanego. O, teraz lepiej. Dobra, przetestujmy to. I cyk. Będzie to one-shotowo, co nie? E, wszystkich one-shotuję. No niestety, potęga D L C. Wiem, że to poszło. Ej, co jest kurwa, no? Wypierdalaj! No. Ja pierniczę, akurat mnie kurde nie zaskoczył. Dobra, czy coś jeszcze znajdę?
Okej, po problemie. O kurde, a to skurwysyn. Jedno jest pewne, zasłużył sobie na całkowicie walnięcie prosto w dynkę. O, widzę tu policjanta. Proszę skierować się prosto tutaj. Dziękuję. Teraz trzeba skierować się prosto tutaj, tylko jak się mam się tu przedostać? Aha, czy zablokowane od drugiej strony. Dobra, zaraz się tym zajmę. To pewnie tutaj, co nie? Nie, na to nie wskazuje. Ja może jakby jest to jakby o wejście. O! Może tutaj coś znajdę? O! Chyba to mam. Kurwa mać, jednak to nie tutaj. Nie no, nawet nie mogę otworzyć wytrychem. Może to jakoś inaczej to wykombinować, ale zależy jakim sposobem. No widać, że zregulowane cholerne te barierki. Chwila, moment, chcę się wycofać. Ja w ogóle nie zauważyłem tych drzwi, ale jestem ślepy. Nie no, można powiedzieć kolor, bo takie sobie, ale kamuflaż, no naprawdę jest pyte. Okej, jest do... Cholera, przeklęta blokada.
Kurwa, nie teraz!
O! Chyba się udało, co nie? Okej.
Charlie, Charlie, C jak Charlie.
Okej, trzeba wyszukać. Z, B, D, F, G. Nie ma tu w ogóle C. C, C to może tutaj. Ale nic tutaj w ogóle nie pokazuje. Właśnie jakby tutaj, ale widzę tylko B, A, tu. Okej, już znajduje się i...
Mam cię.
Zaraz, przecież w dziale D to jest. Jak to jest w ogóle możliwe? Dobra, było, minęło. A zaraz, czy tutaj niby było jakby wejście na górę, ale nie, raczej na to nie wskazuje. Dobra, kierujmy się tym razem po, po czekoladki, czyli to, co lubię najbardziej. A nie tędy to się nie przedostanę, ze względu na to, że zablokowane od drugiej strony. Choć tutaj, o cholera. Yy, och, niedobrze. Yy, czy jest jakaś inna możliwość? Nie, warto byłoby z nimi sobie powalczyć, ale okej, jednak nie mamy jakby przejścia. Poczekaj, może jednak będzie przejście. Może jednak będzie. Spróbujmy i... Nie. Na to nie wskazuje, ale mamy skrzynkę. Ale widzę, że innego przejścia nie ma. Chyba że mogę no po prostu ich odciągnąć po prostu od daleka. Dobra, to powinno... Au! Moje nogi! Okej, szybko. Otwieramy. Wiem, że tam jest jeden truposz, ale zaraz się tym zajmę.
O nie, jednego nie ma. O nie, tutaj jest. Okej, po problemie. Zlikwidowany. Yy, gdzieś tu był jakiś czeko... A, to kawa. Może tutaj znajdę... O, może w lodówce. Dalej kawa. Jezus Maria, e, zaraz, to jest wasz sklep czy kawi- kawiarenka? Proszę akurat nie przeszkadzać. Ja to próbuję coś tam wyczaić. Widzę. O! Jest. Znalazłem. Dobra, pora szybko zanieść ten film oraz pudełko specjalnych czekoladek. Cisza tam, no. No, i po problemie. Mógłbym każdy, z każdym walczyć, ale nie będę marnować właśnie swojej takiej wspaniałej broni. Idealnie by się przydało przeciwko... Hmm. Okej, to ja na razie nie będę przeszkadzać, to akurat skieruję się tamtędy. Mógłbym mi popatrzeć na blisko, ale niestety są tam jakby trujące opary oraz trujące ga... Okej, nie tędy droga. Czy źle mnie pokierowało? Pewnie ta. Dobra, po prostu szybko się skierujmy do celu. Gazi, już jestem. Proszę bardzo, już dostarczam.
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa! <laughs> Brawa dla Gaziego!
Ej, zaraz.
Fajnie. No trudno, będę musiał wejść przez dach.
No pięknie, akurat liczyłem na to, że dlaczego mnie w furę nie wpuścił, no. Czyli trzeba wejść jakby prosto przez to, aj. Trzeba jakby to jakby inaczej, co nie? Może spróbujmy jakby powiedzieć tędy, raczej... Nie, też się pójdzie. Kurde, jak, jak niby mam niby się stąd przedostać? Jakby nie ma jakby innego wyjścia, no tędy to mógłbym, ale zaraz. Może tego rusztowania? Ale to znaczy, że będę musiał wspiąć się prosto na, na most. To już nie zaszkodzi spróbować. To to się kierujmy. Okej, można powiedzieć, że o Jezus Maria. To jestem jakby powiedzieć, dobrze idzie i gotowe. Dlatego przynoszę się jakby teraz tędy, teraz jakby dołem. Uj! Jak zwykle most obrywam. No tam mamy ciekawego. Lepsza gwiazdka do rzucania, no doskonale. Dobra, otwierajmy. I to potem wiem, co się stanie. Na pewno to będzie ma jej matka, to będzie jako trupos, co nie? A to właśnie tak na to liczę. No dobra. Pora wreszcie pozdi...
Cześć, Gazi.
Cii, teraz mamy film. Mama ogląda.
Zara. Ty... Ja, ja przypuszczałem. O, notatka numer dwadzieścia jeden, ciekawe, ale... To ma być matka? Ja by spodziewałem się truposza, ale nie tego się spodziewałem, no. Przynajmniej jestem ze spokojny, jeśli o detale, ale...
Okej.
Czy mama jest zadowolona?
Mama bardzo zadowolona. Gazi dał jej czekoladę i włączył film.
Więc zabiorę trochę jej lekarstw dla przyjaciela.
No, dobrze. Mama przestała mieć ataki, kiedy głowa zamieniła jej się w dynię. Są na stole.
Ech, dzięki, Gazi.
Gazi wszystkich uszczęśliwia.
O, nie tego się akurat spodziewałem. A dobra, gdzie te... jakby te... tabletki, le, czy leki przeciwpadaczkowe? Kotlet? Ważnie? Za dzień niby to znajdę, w ogóle nie mam pojęcia. O! Okej, już mam. Już mam. Wiesz co, teraz jakby z powrotem muszę się skierować na gole, ale... Rany, no nie tego się akurat spodziewałem. Ale cóż, jak mówiłem, jeśli chodzi o te mroczne detale, to mam akurat wreszcie święty spokój. Dobra, zanieśmy te... Uuu, ty! Okej, jednak dalej żyję, jednak dalej żyję. Jo, pobro... O kurde, zacząłem spinać się na drzewo. No nieźle. Dobra, szybko skierujmy się do celu i dajmy te leki Lenie. Akurat jestem blisko jakby nieaktywnej strefy. To myślę sobie, może by tak zaaktywować. Au, co jest? No tak. No po prostu z zaskoczenia mi wzięła, co nie? Prosto w obroty. No to bank i bank i, i bank. I po problemie. To od razu szybko zamykamy. I po sprawie. Szybko idzie. Wszystko poszło tak, jak miało być. No, tak już lepiej. Dobra, trzeba odbloko... O, a to jednak niżej. Dobra. No to przełączamy to wszystko i mamy aktywowaną strefę. No, znakomicie. Dobra, skierujmy się dalej do, do tej Leny. Z jakąś kolejną aktywność. Już pomagam. I gotowe.
Dziękuję.
Nie ma sprawy. O, sto siedem, spoko.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
No i spoko. Poszło tak, jak miało być. O, czekaj. Mistrz.
Dobra robota z tą wytwórnią fałszywej antyzyny. Ocaliłeś wielu ludzi.
To tylko kwestia czasu, zanim ktoś rozkręci podobny interes.
Problemem są te wszystkie puste fiolki po antyzynie. Ludzie je po prostu wyrzucają. A przecież każdy może napełnić je czymkolwiek.
Trzeba zacząć je niszczyć.
Zebraliśmy wszystkie, które były w wieży. A ponadto Brecken zaoferował ludziom dziesięć dolców za każdą przyniesioną z zewnątrz.
dziesięć dolców, a lepiej więcej.
To już nie będę akurat tam narzekać, dobra. Jeśli chodzi o zadania, to rewolwerowiec dodali, nie mam pojęcia, co z tym zrobić. I pora właśnie skontaktować się z G R E. Dobra, to szybko się tam kierujmy.
Ciąg dalszy nastąpi.